Bogdan Stępień, Paulin, już prawie trzydzieści pięć lat w zakonie świętego Pawła, pierwszego pustelnika. Mówić o swoim powołaniu to jest taka okazja do tego, żeby znowu wrócić, odnowić, czy, czy przyjąć to wszystko, co Pan Jezus nam daje, bo mnie tak bardzo fascynuje, fascynują te słowa, które są zapisane w Apokalipsie świętego Jana, które Pan Jezus mówi, oto wszystko czynię nowe. I Pan Jezus, myślę, że i w moim życiu ciągle czyni nowe rzeczy i moje powołanie jakoś tak odnawia. Dla mnie to jest taka duża tajemnica, ponieważ jest wielu ludzi, którzy z mojego środowiska, którzy są wiele lepsi, a, a Pan Jezus mnie wybrał do kapłaństwa, do, do zakonu. Jest wiele takich, takich wydarzeń, które się jakoś tam zapisały w moim życiu. Jedno z nich to kiedy byłem chyba w drugiej klasie szkoły średniej, a mój brat w drugiej klasie szkoły podstawowej, był po pierwszej komunii. Proboszczowi udało się jakoś tak zachęcić te dzieci do tego, żeby każdy dzień odmawiały różaniec. Kiedyś była taka sytuacja w domu, że jeden z wujów, patrząc jak on odmawia różaniec, mówi, że on to będzie księdzem. A tak mama pokręciła głową, mówi, nie wiem, może ten starszy tak, ale ten młodszy nie wiem. I tak się stało, że jest i ten młodszy Paulinem, i, i ten starszy. Ale właśnie, tak jak wspomniałem, wpływ tego proboszcza nie był tylko na, na niego, ale i, i na mnie. Właśnie kończyłem szkołę podstawową, kiedy przyszedł do naszej parafii i dla nas wszystkich, przynajmniej dla mnie, była to taka wielka zmiana, ponieważ to był taki bardzo serdeczny człowiek, bliski każdemu. Nie uciekał od ludzi, ale szukał tego kontaktu takim bardzo prostym sposobem. Jak spotkałem Paulinów? W siedemdziesiątym ósmym roku byłem po raz pierwszy na Jasnej Górze i byłem bardzo blisko ołtarza, także Byłem wtedy jeszcze bardzo taki nieśmiały, dużo ludzi, także nie mogłem wyjść z kaplicy i zostałem tam chyba na drugą czy trzecią mszę świętą. I wtedy jakoś tak mnie pociągnęło to, jak, jakim sposobem, chyba to był biskup Socha, sprawował mszę świętą. I wtedy we mnie zrodziło się takie pragnienie być w tym miejscu. Chociaż o kapłaństwie myślałem jeszcze w szkole podstawowej, później w średniej, ale wtedy zrodziło się na tym miejscu takie, takie pragnienie być w tym miejscu. I, i chciałem od razu w, w, skończyć szkołę, skończyć trzecią klasę szkoły średniej i bez matury przyjść, ale proboszcz zdecydował: nie, skończysz maturę, zdasz maturę i wtedy będziesz robił, co, co uważasz za słuszne. I jestem za to wdzięczny temu proboszczowi, ponieważ też tą maturę widziałem tak w czarnych kolorach. Udało się zrobić i tą maturę. I jestem już dwadzieścia siedem lat kapłanem. W tej chwili posługuję w Czechach. Jest to sąsiedni kraj, ale sytuacja Kościoła, sytuacja chrześcijaństwa jest bardzo różna niż w Polsce. Jadąc tam nie znałem tych warunków. Wydawało mi się, że, że są bardzo zbliżone do, do polskich. Tam jest rzeczywiście kraj misyjny. W naszej parafii jest około, czy w niedzielę przychodzi około trzydziestu czy trzystu ludzi do, na mszę świętą. Jestem wdzięczny i za tą pracę tam, ponieważ to jest dla mnie taki dar. Odkrywam, chociaż nie, nie chciałem tam jechać, bałem się, ponieważ nie znałem języka, ale dla mnie to jest taki dar odkrywać i swoje powołanie, swoją relację z Panem Jezusem, odkrywać to wszystko, co, co Pan Jezus nowego chce uczynić w moim życiu. I chciałbym zachęcić tych wszystkich, którzy wahają, bo kiedyś też tak słyszałem tu na Jasnej Górze, jeden ojciec, ojciec Wiesław, który już nie żyje, mówił, prosi wszystkich o modlitwę, a tych, którzy mogą, o taką wspaniałą decyzję pójścia za, za Panem Jezusem. I ci, którzy czują w tym sercu, w swoim sercu takie pragnienie iść za Chrystusem, proszę was, nie bójcie się. Pan Jezus ma do zaofiarowania o wiele więcej, niż potraficie sobie przedstawić. Dziękuję, szczęść Boże.